Cześć wszystkim, mamy 3 kwietnia. Myśleliśmy, że to prima aprilis, ale to nie prima aprilis. W ostatnich dniach, jeżeli chodzi o zmiany w Uberze, mamy nowe stawki. Dostajemy teraz jako kierowcy samochodowi w Wielkiej Brytanii 15,90 jako teoretycznie minimalną stawkę godzinową. Nowy model obliczania wypłat dla nas, nowy model przeliczania kosztów, co nie ma nic wspólnego z rzeczywistością tak naprawdę. Wypowiedzcie się w komentarzach i powiedzcie, jak wy to widzicie. Natomiast wygląda to w tej chwili tak, że większość przejazdów jest przeliczana na podstawie tylko i wyłącznie czasu, w jakim ma zostać to wykonane. Nie bierze tutaj nikt pod uwagę czasu na poszukiwanie parkingu, czy jakiekolwiek korki, albo przede wszystkim właściwie oczekiwanie na zamówienie w restauracjach, w punktach, w których odbieracie to, ponieważ zamówienia nie są gotowe. Co oznacza, że no, to macie akurat jako robotę charytatywną za darmo. Niestety kolejna sprawa, jaka jest dość poważna w tej chwili, to obcinanie kosztów. Ponieważ jeżeli wykonujecie zamówienie szybciej niż jest wyliczony ten przewidywany czas, tak zwany estimated, no to tracicie swoją wypłatę. Kilku znajomych i ja osobiście już doświadczyliśmy tego, obcinają nam za czas wykonania, ponieważ zrobiliśmy to w szybszym czasie niż oni to przewidywali. Co za tym idzie, będziemy odrzucać zamówienia. Restauracje, które nie mają gotowych zamówień, nie będą obsługiwane przez kierowców. Kierowcy nie będą brali od nich zamówień. Jest tutaj w mojej okolicy jedna z restauracji, która no, musiała po prostu zatrudnić sobie swojego kierowcę. Nie ma innego rozwiązania, ponieważ u nich trzeba było czekać po 15-20 minut na zamówienie i mieli do nas wielkie pretensje, potrafili na nas krzyczeć, że my nie odbieramy zamówień. Cóż, każdy się uczy na swoich błędach. Myślę, że ten biznes się kończy i nie będzie sensu już pracy na dostawach w Wielkiej Brytanii. Powoli trzeba się przerzucać na normalną kurierkę, na normalne paczki, co też jest mało opłacalne, ponieważ ubezpieczenia busów są bardzo drogie. Jest to kilka tysięcy funtów rocznie. I niestety, niestety trzeba się naprawdę zastanowić, czy chce się wykonywać tą pracę, bo koszty, dochody, jakie osiągacie, nie są zbyt wielkie. Na razie.